Którego mnie zrobiono.
Mój piękny panie, raz zobaczony w tym radiowozie, piszę do pana ostatni list. Już mi adwokat z jego gadaniem też nie pomoże. Pora mi dziś za kraty iść. Mój piękny panie, ja pana kocham, taka jest prawda. Pałkę twą widzę ja w każdym śnie. Ale ci z góry kazali panu zrobić mnie w konia. Rozkaz jest rozkaz, ja przecież wiem. Już mi wiozą sukę z obstawą. Kogut na dachu czeka z muzyką. Koń do taktu zamiata ogonem. Mendelssohnem stukają kopyta. Jeszcze grzywnę sypną na szczęście. Prokurator pięć latek zaśpiewa. Srebrne krążki mi wcisnął na ręce i powiozą mnie suką do młyna.
Dziękujemy, dziękujemy, brawa dla Bill the Kida.